Drodzy bracia i siostry, jak powiedział ojciec Andrzej, rekolekcje w parafii Świętego Mikołaja o Bożych przykazaniach. Nierzadko, kiedy myślimy o Bożych przykazaniach, kojarzą się one nam z jakimś ciężarem, obowiązkiem. I my zaczęliśmy to przyglądanie się Bożym przykazaniom od tego zdania, które poprzedza 10 Bożych przykazań i które zawsze mówimy. Ja, Pan Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. W tym zdaniu jest fundament naszego szczęścia. Bo to zdanie wyraża tą prawdę o objawieniu się Boga w historii ludzkości, w historii konkretnego narodu. I szczyt tego objawienia Jezus Chrystus. Że nasza wiara nie jest jakąś doktryną przede wszystkim wymyśloną przez kogoś, ale jest spotkaniem z Bogiem, który się objawia. Ta miłość, która się objawia i wyzwala człowieka z niewoli, ze strachu, z egoizmu. I kiedy masz to doświadczenie, to masz męstwo, masz odwagę, żeby zobaczyć też piękno Bożych przykazań. Że to jest to, że to jest najlepsze, że to jest jakiś ciężar, ale ciężar, który z łaską Pana jest lekki, czyni rzeczy życie lekkie, proste, normalne, ludzkie. I to pierwsze przykazanie, że tylko Bóg może nakarmić Ciebie. Taki jesteś, taka jest Twoja wielkość, Twoja godność, człowieku. Tylko spotkanie z Nim może wyzwolić Ciebie od wszystkich bożków tego świata. Jeśli nie masz tego spotkania, jeśli Duch Święty nie przekonuje Ciebie o każdego dnia o tej miłości, chcesz czy nie chcesz, do czego przylepiasz się do rzeczy tego świata, robisz z tego bożki i później zawsze rozczarowanie, rozgoryczenie, pretensje, wojny, konflikty.
I żeby to się mogło stać w Tobie, żebyś był wolny od bożków tego świata, żeby żadna osoba, żadna rzecz nie była imitacją, nieudolną imitacją tej miłości Boga, która jedynie może Ciebie nasycić, potrzebujesz też świętować ten dzień święty, dać czas na to spotkanie z Bogiem. Jak to jest ważne, to trzecie przykazanie, a jeszcze wcześniej było to drugie, żeby nie zmarnować tej łaski, którą otrzymałeś, tego Bożego objawienia. Że to Boże objawienie nie jest tylko, żebyś ty był człowiekiem religijnym, to znaczy, żebyś przychodził do świątyni i prosił Boga o to, co chcesz. Nie. To objawienie Boże jest tak potężne, że ma moc uczynić twoje życie świętym. Jezus Chrystus, Syn Boży, stał się człowiekiem, żebyś mógł przyzywać imię Boga w każdej sytuacji. Tam, gdzie żyjesz. Żebyś nie zmarnował chrztu swojego, praktykując go tylko w świątyni, ale żebyś żył tym chrztem tam, gdzie żyjesz. To jest nasz cud. Za to dziękujemy w Eucharystii. To jest nasze szczęście. Bez tego nie można funkcjonować, nie możemy. Bez tego spotkania, bez tego słowa, które nam oświetla to, co przeżywamy. Daje nam odwagę otworzyć nasze ja, nasze serce na komunię z Panem w Eucharystii, żebyśmy żyli jak ludzie. I dzisiaj przychodzi czwarte Boże przykazanie. Czcij ojca i matkę swoją. Ono jest bezpośrednio po tych przykazaniach, które dotyczą Pana Boga. Pokazuje to jej znaczenie, ważność, bo rzeczywiście ta relacja do rodziców jest najważniejsza dla tego, kim my jesteśmy. Czy jej brak ma ogromny zawsze wpływ na nasze życie. I żeby to jeszcze lepiej zrozumieć lepiej to zrozumieć głębiej, popatrzymy na dzisiejsze słowo, które na początku Wielkiego Postu przychodzi jak z tą pomocą, żebyśmy zobaczyli rzeczy podstawowe, te ABC naszej wiary i ludzkiego życia. Ta podstawowe prawdy o człowieku. Jaka jest podstawowa prawda o człowieku, o tobie i o mnie? Że, jak mówi pierwsze czytanie, że zostałeś stworzony przez Boga.
I że stało się coś takiego, co nazywamy grzechem pierworodnym. Że dał się ktoś z naszych przodków oszukać diabłu. I stało się to, co Pan Bóg zapowiedział, że pojawi się śmierć. Święty Paweł w drugim czytaniu wyjaśnia to bardzo dobrze, zwracając uwagę, że ta śmierć przeszła na wszystkich. Wszyscy rodzimy się z tą śmiercią. Jaka to jest śmierć? To jest śmierć relacji z Bogiem. Duchowa śmierć. Głęboko w twoim bycie, w twojej duszy ty straciłeś poczucie, że jesteś kochany. Nie ma w tobie tego fundamentu ontologicznego, można by nawet rzec, dla twojego istnienia, tego poczucia, że jesteś kochany. Jest w tobie śmierć. I to jest jednocześnie od razu śmierć prawdziwej miłości między ludźmi. Tak jak to widzimy w tym pierwszym czytaniu, że ten mężczyzna i kobieta, którzy kochali się, byli zachwyceni sobą, było im dobrze, z chwilą tego grzechu, kiedy pojawiła się ta śmierć, oni boją się siebie. Pojawia się egoizm. Nikt jego nie chce, a on jest. I on wypływa z tej śmierci duchowej. I ta śmierć musi być przezwyciężona. Ja lubię jako ilustrację tej śmierci duchowej wykorzystywać taki przykład. Dwa przykłady. Powiem tylko jeden. Tu są pewnie młodzi, zakochani, albo nawet już małżeństwo. Kochacie się, czujecie się bezpiecznie, dobrze, bo jest mąż, który kocha, przynosi pieniądze, szanuje, jest żona, jesteś przekonana do jego miłości i czujesz się szczęśliwie. I oto przychodzi twoja koleżanka, przyjaciółka, fałszywa przyjaciółka i mówi ci źle o twoim mężu, kłamstwa o twoim mężu, o twoim chłopcu. Mówi ci, że on cię zdradza, że tam go widziałaś gdzieś w klubie nocnym, że ma kogoś. To jest kłamstwo, 100% kłamstwo. Ale ty uwierzyłaś.
On ciebie kocha, ale ta miłość dla ciebie umarła. Nie dochodzi do ciebie. Jesteś samotna. Coś podobnego, tylko dużo bardziej głębokiego i poważnego stało się w nas i z tym się rodzimy, jeśli chodzi o relację do Boga. I jeśli ta śmierć nie będzie przezwyciężona, to coś, co na przykład w dzieciństwie, możecie przypomnieć sobie te momenty, kiedy byliście mali i nagle zostaliście sami w domu, zgasło światło, albo w piwnicy nie było nikogo, ty sam, albo na cmentarzu. Byłeś małym dzieckiem i nie ma nikogo, ktoś może cię napaść. Co odczuwałeś? Jaki strach? Jakie cierpienie? Coś strasznego. To jest znak, przejaw tej śmierci duchowej, że nie masz wewnątrz siebie, sam z siebie, nie masz tego fundamentu, który normalnie byś powinieneś mieć. Dlatego jesteś egoistą. I Bóg, żeby cię uratować, daje ci rodziców, bo inaczej byś nie wytrzymał. Dziecko by umarło, gdyby nie miało rodziców. I dlatego też jest to przykazanie: szanuj ojca i matkę swoją. Święte przykazanie. Ono bardzo mocno łączy się z szacunkiem do Boga, bo w tym przykazaniu wobec do rodziców, w tym szacunku i w tej wdzięczności za rodziców, w tym jest również szacunek na końcu dla Pana Boga, który dał ci rodziców. Bo dlaczego masz takich rodziców? Dlaczego? Właśnie począłeś się w łonie tej kobiety, twojej mamy. Dlaczego? Kto to zrobił? Na końcu Pan Bóg. I w tym jest też szacunek dla wszystkiego, co było przed twoimi rodzicami. Dla całej tradycji, historii, kultury i historii wszechświata. Te miliardy lat, które były potrzebne, aby pojawiło się życie na jakiejś planecie, na naszej planecie Ziemia i później człowiek z woli Boga. Czyli na końcu jest Bóg, który stoi za tym. Twoja historia to ma wielki wpływ oczywiście dla ciebie. I znakiem tego, że śmierć, ta duchowa śmierć jest w tobie przezwyciężona, że naprawdę pojednałeś się z Bogiem, bo ta śmierć jest rozerwanie więzi z Bogiem. Samotność, sieroctwo.
I Chrystus przyszedł, żeby to pokonać. Też w drugim czytaniu święty Paweł bardzo mocno o tym mówi. O tej mocy, tej łaski Chrystusowej. Ona się chce przebić, ale to nie jest jakaś abstrakcja. Ona chce stać się ciałem i terytorium, gdzie szczególnie ona ma się stać ciałem, są relacje do naszych bliskich, do rodziców. Że jeśli człowiek wewnątrz siebie nie ma szacunku dla swoich rodziców, nie ma wdzięczności dla swoich rodziców, nie dziękuje za wszystko, co było, nie ma żywych relacji z rodzicami, to prawdopodobnie śmierć w nim jeszcze nie jest przezwyciężona. I ta śmierć też jest przezwyciężana nieustannie, to nie jest raz i na zawsze. Więc teraz popatrzymy na pokusy Pana Jezusa właśnie w kontekście czwartego Bożego Przykazania, bo też Pan Jezus był kuszony w relacji do swojego Ojca. Diabeł przyszedł, czy Pan Jezus sam poszedł, żeby być kuszony specjalnie. I to kuszenie dotyczyło przede wszystkim właśnie fałszywego przeżywania relacji do Boga, fałszywego rozumienia Ojcostwa Bożego. Tak diabeł kusił. I pierwsza pokusa, Pan Jezus wchodzi w głód, nie je długi czas, żeby solidaryzować się z Twoim doświadczeniem, z Twoim przeżyciem, że też nie otrzymałeś w swoim życiu wiele rzeczy, które są Ci normalnie potrzebne. Na przykład nie otrzymałeś wystarczająco tej miłości mamy i taty z różnych powodów i został w Tobie jakiś głód. On jest, pragnie nasycenia, ale jest pokusa, aby zwątpić, że rodzice mogą zaspokoić ten głód. Innymi słowy, pokusa przekreślenia tych, jakby zamknięcia relacji z rodzicami. Bo gdzieś tata pojechał, już nie ma z nimi kontaktu, umarli, tak było, ja nie chcę o tym myśleć, tyle cierpienia, ja próbuję jakieś kamienia zmienić na ten chleb, jaki może nasycić głód, głód mojej duszy, mojego ducha, jaki normalnie mogą nasycić tylko rodzice, żebyś ty był normalny. Jest to, szukasz już bardzo często, dziewczyny, kobiety szukają w swoim mężu taty, bo tata nie dał tego, co trzeba było dać i ona ma potrzebę, ma ten głód. I I czeka, że mąż to da. Czy on czeka, że mama to da? Że żona da to, co mama miała dać. I Pan Jezus w tej walce mówi takie słowo. Nie samym chlebem żyje człowiek. Nie samym uczuciem, akceptacją taką dowolną, którą można użebrać gdzieś, żyje człowiek. Ale każdym słowem, które wychodzi z ust Bożych. Jakie jest to słowo? Bardzo ważne słowo w życiu każdego człowieka. To jest słowo rodziców. Słowo rodziców. I to ta pokusa, którą mamy, żeby zwątpić w to, że ja mogę otrzymać słowo od rodziców, które powinni powiedzieć. Ja już nie chcę, zamykam się. I przezwyciężyć tą pokusę. Pan Jezus przychodzi, żebyś przezwyciężył tą pokusę, żebyś otworzył się, uwierzył, że można odbudować relacje z rodzicami, można ożywić, można usłyszeć to słowo. Też rodzice potrzebują Twojego słowa. Potrzebują Twojego słowa. Co można zrobić? Bo łatwo powiedzieć. <laughs> Otworzyć tą relację, ożywić na nowo. Co można zrobić? Ja bym chciał zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Jedna to jest modlitwa. Znaczy jakby w swoim sercu otwierasz jakby na nowo tą sprawę relacji z rodzicami i prosisz Boga każdego dnia, każdego dnia. Jedno Ojcze Nasz, jedno Zdrowaś Mario, możesz więcej, ale każdego dnia wiernie prosisz, żeby Bóg odbudował, żeby zrozumieć rodziców, żeby oni zrozumieli Ciebie. I później też trzeba rozmawiać. Proste rzeczy, zadzwonić, porozmawiać, dowiedzieć się, popytać się o ich życie, jak było u nich w dzieciństwie, jak było u nich w rodzinie, co oni przeżywali, jak się pierwszy raz spotkali z tatą. Wiele rzeczy. Próbować. Jasne, że ty może już próbowałeś. Pojechałeś do taty, który porzucił mamę i próbowałeś. I tata nie chciał z tobą rozmawiać. Ale <laughs> módl się pokornie, bo ten człowiek czeka, czeka, czeka. Na pewno. Nie wierzy, że może być inaczej, ale czeka na twoje słowo. Dobre słowo. I ty potrzebujesz jego słowa. To ma wpływ, bracia i siostry, na wszystko w naszym życiu. To nie jest tylko jakaś sprawa relacji z rodzicami. Relacja z rodzicami ma wpływ na wszystko. Bo to jest rodzice, kto dał ci rodziców?
Pan Bóg. Dobrze, druga pokusa. Pokusa, że diabeł mówi, jeśli Bóg ciebie kocha, jeśli jest dobrym ojcem, to powinien tak zorganizować twoje życie, że nie będziesz cierpiał. Pośle aniołów i będzie tak, że nie uronisz nogi o kamień. Nie zranisz sobie nogi o kamień. I to wykorzystuje słowo Pismo Święte. Tak samo nas kusi diabeł do sądzenia naszych rodziców i osądzenia naszej historii, wykorzystując Słowo Boże. Bo powinni rodzice być dobrymi. Powinni mieć czas dla mnie. Powinni mnie kochać. Wiele rzeczy powinni, a nie zrobili. Bo się kłócili. Bo tata był pijany, przychodził do domu, bo bił, wyjeżdżał. No różne rzeczy. Mniej czy bardziej każdy z nas coś tam ma. Ktoś może ma, nie ma tego, to niech dziękuję Bogu, ale w większości wypadków są jakieś niedoskonałości przynajmniej. I tym jest ta pokusa, żeby właśnie osądzać rodziców i obwiniać ich, że ja mam te kłopoty, te kompleksy, niepewność siebie, ponieważ oni tacy. Kto ich tobie dał? Na końcu Pan Bóg. I odpowiedź Pana Jezusa jest na tą pokusę: nie będziesz kusił Boga. Nie będziesz kusił Boga. Wymagając, żeby twoje życie, twoi rodzice byli inni. Bo o co chodzi? Bo Bóg prowadzi ciebie dobrze, dobrze. Dał ci najlepszych rodziców dla twojego zbawienia. Najlepszych rodziców i najlepszą historię, żeby mogło dokonać się to, co najważniejsze jest w życiu każdego człowieka, a więc pokonanie tej śmierci duchowej. Bo możemy sobie wyobrazić, że miałbyś idealnych rodziców, którzy dają ci wszystko, co potrzebne. Od strony materialnej, psychologicznej, uczuciowej, wszystko ci dają. Ale śmierć jest w tobie. Nie czujesz jej, bo rodzice ci prawie wszystko dali. Zabezpieczyli ciebie. Ale śmierć jest w tobie. Egoizm jest w tobie. I właśnie te traumy, rany, problemy, trudności, kompleksy, słabości, nerwice, one są w nas, żebyśmy odkryli tą śmierć duchową, żebyśmy otworzyli się na Pana naszego, żeby On mógł dać ci swego ducha.
Żeby On mógł, bo tylko Duch Święty, który jest w człowieku, daje siłę do pokonania tej śmierci, tego egoizmu i zrozumienia też i rodziców, że czemu oni tak postępowali. No, <laughs> tacy sami jak ja, ja taki sam jak oni, nie lepszy. Tak samo. Póki nie ma miłości Bożej we mnie, to co ja mogę? Powtarzam błędy rodziców. I rozumiesz ich. I nie osądzasz. I prosisz wybaczenia. I przebaczasz im, bo ich rozumiesz. Chrystus przyszedł właśnie rozwiązać te sprawy. Bardzo głębokie, bardzo osobiste, bardzo ważne. Ale nie bójcie się otworzyć ten wymiar waszego życia, bo były problemy, cierpienia, kłopoty, teraz ja już dorosłe życie, to już przeszło, minęło. To jest w tobie, jest w tobie, niesiesz to ze sobą. Jest pokusa, żeby właśnie żyć z tym osądem. I Pan przychodzi, żeby cię uwolnić. I trzecia pokusa. Pokusa pogardzania, wstydzenia się tego, co Bóg ci dał. To znaczy twoich rodziców, twojego pochodzenia, twojego wychowania. Żebyś szukał realizacji siebie poza swoją historią. Bo diabeł mówi, dam tobie wszystko, przepych, królestwa, władzę, sukcesy, pieniądze, karierę, sławę, dam ci, dam ci. Nie będziesz taki mały, biedny, zakompleksiony jak twoi bliscy, jak twoi rodzice. Ty osiągniesz sukces. Nie będziesz jak twój ojciec. Nie będziesz jak twoja mama. Ty będziesz wreszcie ktoś. Zrealizujesz siebie, podsuwać się. Wyrwiesz się z tego małego miasteczka, w którym się wychowałeś. Ty jesteś stworzony do większych rzeczy. Ta ambicja, jaka jest w człowieku. Mocna pokusa. Pan Jezus mówi, Panu Bogu swemu będziesz... Idź precz, szatanie, idź precz, szatanie. Heć, satana. Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Panu Bogu tylko. Panu Bogu to znaczy co konkretnie? Konkretnie oznacza to również Panu Bogu, który dał Ci tą historię, dał Ci tą mamę i tego tatę, to wychowanie, to pochodzenie, tą żonę dzisiaj, te dzieci.
Tam jest Bóg, czeka na ciebie. Tam jest twoje szczęście, w budowaniu relacji z nimi. Temu masz służyć, a nie oddawać swojej energii życiowej, swojego libido w jakieś biznesy, w jakieś przyjemności, w jakieś sukcesy. To jest wszystko dodatek. Jesteśmy, bracia i siostry, wszyscy w tym zmaganiu, żeby odkryć tą obecność Boga tam, gdzie jesteśmy, tam, gdzie byliśmy, tam, gdzie się wychowaliśmy. Mieć tą wdzięczność, mieć tą łzę wdzięczności i wzruszenia, że dzięki całej tej historii ja odkryłem też to, co najważniejsze w życiu. Dziękuję Bogu za moje życie, za wszystko. No to jest możliwe tylko, kiedy właśnie odkryjesz w tych relacjach z twoimi bliskimi swoje powołanie. Odkryjesz obecność, zbawczą obecność Jezusa Chrystusa, który jest obok, chce ci dawać ducha, męstwo, tę cierpliwość ciągle, żebyś próbował, kiedy nie wychodzi. Także podsumowując, są te trzy pokusy, jakie mamy w relacjach do rodziców, żeby przekreślić te relacje, zamknąć, już nie wracać. Jest pokusa, żeby osądzać tą przeszłość naszą. Jest pokusa, żeby wstydzić się tej przeszłości, pogardzać nią rodzicami. To wszystko niszczy nas, niszczy nas. Bóg przyszedł, Chrystus przyszedł, żeby to odnowić. I zapraszam was, zachęcam w imieniu Pana Boga, jaki kocha Ciebie. Bo potrzebujemy uścisku naszych rodziców, dobrego słowa. Potrzebujemy też im mówić: kocham Cię, mamo. Dziękuję Ci, mamo. Tak, ja dziękuję za ten czas tutaj rekolekcji. Z Wami dziękuję ojcu Andrzejowi, że mnie zaprosił, <laughs> dał mi szansę tutaj przypowiadania chociaż troszkę Ewangelii. Dziękuję za te ofiary, które zaraz tu będziecie składali, też dla mnie, na moje służenie na Podolu. I życzę Wam pięknego, owocnego czasu, Wielkiego Postu, żeby ta Wielkanoc była pełna radości, żeby troszkę, chociaż mały krok do przodu właśnie w tych sprawach relacji do swoich bliskich, do żony, do dzieci, do mamy, do taty, do dziadka. Amen.